Wydaje się, że już wszyscy przyszli, ci co mieli przyjść. Serdecznie witam Państwa na spotkaniu, które w gminie co roku ma miejsce. Jest takie szczególne spotkanie dla nas bardzo ważne, dla władz gminy. Spotkanie z osobami, na ogół bardzo młodymi, które bardzo wiele robią, żeby kultura w naszej gminie była jak na najwyższym poziomie, które wkładają wielki wysiłek w własny rozwój. Wysiłek, który skutkuje pewnie satysfakcją osobistą dla tych, którzy doświadczają jego, a także ważny dla naszej gminy, bo to buduje naszą gminę, czyni ją inną, lepszą. To jest także spotkanie z tymi, którzy już są trochę starsi od tych głównie dziewczyn dzisiaj, którzy w swoim życiu mogą się poszczycić wielkimi sukcesami, osiągnięciami w twórczości artystycznej. I dzisiaj właśnie też z nami jest taka osoba, której pan burmistrz wręczy taką specjalną nagrodę. Na tym spotkaniu <coughs> szczególnie witam właśnie tych najmłodszych. Te osoby, które otrzymają dzisiaj uroczyście stypendium, które będzie pozwalało wam w ciągu roku, będzie ułatwiało wam rozwijać swoje pasje, które są waszym udziałem. Witam waszych rodziców, a wiem, że jest ich wielu. Także witam osoby, które rekomendowały was do tych nagród. Szczególnie witam wasze panie, które z wami pracują. Też witam panie dyrektorki, które na co dzień są tymi osobami, które mają wielki wkład w rozwój życia kulturalnego naszej gminy. Jest to pani dyrektor Anna Ryl, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury oraz dyrektor Polickiej Biblioteki, pani Wioletta Kołodziejczyk. Witam także przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury i Sportu, panią Ewę Ignaczak. Jest z nami zastępca burmistrza, pan Maciej Grajner. I oczywiście gospodarz dzisiejszego spotkania, pan Władysław Diakon, burmistrz gminy Police. Tego typu imprezy też pewnie szczególną rangę nadają im media polickie, które są dzisiaj w komplecie. I witam was bardzo serdecznie. To, co będzie dzisiaj, będzie jutro, pojutrze w polickich mediach. Też brawa dla nich może, nie? Te nagrody są możliwe dzięki temu, że taką uchwałę podjęła Rada Miejska. I witamy dzisiaj serdecznie szefa tejże rady, pana Andrzeja Rogowskiego.
Dzień dobry.
Mówiłem o tej uchwale. Ta uchwała ma swoją historię. Tak sięgnąłem do tych papierów z przeszłości. Okazuje się, że dzisiaj po raz 15 w naszej gminie będą takie nagrody wręczane, nagrody i stypendia. Też sobie tak zerknąłem do dokumentów sprzed 15 lat i mówię, kto otrzymał te pierwsze stypendia. Jestem ciekawy, czy niektóre z tych osób będą wam znane.
I tak, 15 lat temu pierwsze stypendia, które wręczał burmistrz gminy Police, otrzymali Michał Landowski. Ktoś go zna?
No jak to nie?
No.
Oczywiście, że tak.
Pianista. Tomasz Łuj.
Tak.
Do dziś pracuję.
Kierownik galerii obok w Miejskim Ośrodku Kultury. Dzisiaj. Wtedy nie.
Takie nazwisko może wam nie znane, a może znane. Anna Wdówka. Ta pani była pierwszą stypendystką sprzed 15 lat.
Dzisiaj pani Anna Zarzeczna.
To jest ta pani.
Głowacka. Głowacka.
No właśnie, zobaczcie. Zbigniew Kocięba.
O tak.
Ten znany
Tancerz bardzo.
No.
tancerz.
Tak, tak.
Może mniej znam nazwiska. Sławomir Stępień. Już chyba nie. Marzena Rafacz. To zna pani dyrektor, literatka lokalna. I Paweł Wojcieszczyk. I tu już pewnie pamięć jest bardziej ułomna. To były te pierwsze osoby, które 15 lat temu otrzymały z rąk burmistrza gminy Police stypendium. Ja życzę wam, żeby za 15 lat właśnie, jak się wymieni nazwiska wasze, to żeby właśnie był taki odzew. Przecież my ich znamy. To jest nasza pani, to jest pan, którego znamy z MOK-u, to jest osoba, która rozwijała się i wnosiła wielki wkład w życie naszego miasta, naszej gminy, w jego rozwój życia kulturalnego. I dzisiaj będą ci nowi adepci. Te osoby, niektóre po raz pierwszy, inne po raz kolejny, otrzymają stypendia. I o wręczenie stypendiów bardzo proszę pana burmistrza, pana przewodniczącego, tutaj pani Żaneta pomoże.
Tak jest.
I tutaj
Proszę bardzo.
i dowiemy się, kto te stypendia otrzyma w tym roku.
Tak jest.
I pan burmistrz teraz będzie tu już miał głos.
Tak jest. Przepraszam. Burmistrz Polic przyznaje Alicji Bieniasz stypendium. Bardzo miło. Proszę bardzo, panie. Jako pierwszy wręczę przewodniczący uchwałą Rady Burmistrza.
Chodź pan przejdziesz tu bardziej koło mnie.
Tak jest, tak, tak, tak.
Tu chyba bardziej tak, co? Pani w środek, a my tu.
Tak. Tak.
Gratuluję. Bardzo proszę.
Gratuluję. Tak jest. Stypendium dla Aleksandry Bochan.
Nie, potrzebujemy.
Brawo. Za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej.
I Alicja i Aleksandra są to dziewczyny nasze, które pokochały balet i ta dziedzina sztuki jest tym, co tą dziedziną dzisiaj realizują.
Gratuluję. Bardzo proszę. Chodź do nas do foty.
Również gratuluję. Proszę bardzo.
Chodź, zrobimy wspólne zdjęcie z burmistrzem.
Tak, tak, tak.
Nie trzeba płacić, to ja mogę zrobić zdjęcie, bo jak burmistrz kazał płacić, to ja idę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej przyznaję stypendium Julii Brzezińskiej. Brawo. Bardzo.
Julia nie jest baletnicą, jest to dziewczyna.
Sławek, to ja zapytałem, żebyś nie miał pretensji do córki, absolutnie.
Artystycznej przyznaję stypendium Mai Czyż. Gratuluję wam.
Kolejna baletnica nasza.
Gratuluję.
Tak, tak.
Nie, no to może ja przeczytam.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
To nie pomyłka, panie burmistrzu.
Nie, nie.
Nie, nie, proszę bardzo.
Nie, nie, to przyznaję Julii za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej.
Ale wie, która Julia? Julii Diakon.
No, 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 tak.
Chodź, Julia. Gratuluję, proszę bardzo.
Gratuluję. Dobra.
Proszę bardzo.
Dobra, zostawaj, tak.
Chodź, stań z nami do foty.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Oczywiście Julia.
Za wybitne osiągnięcia w twórczości artystycznej Roxanie Godlewskiej. Brawa. Proszę bardzo.
Roxana pewnie koleżanki też uprawia balet.
O, Roxana, gratuluję tu.
Gratuluję.
Roxano. W dziedzinie twórczości artystycznej przyznaję stypendium Oliwii Klimkiewicz.
Za pół godzinki, za pół godzinki.
Proszę bardzo.
Bardzo proszę. Chodź do nas do foty.
Przyznaję stypendium za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej Alicji Lis.
Całą rodzinę.
Proszę bardzo, zdrowy.
A to nie ta Alicja?
Nowoczesny, z tym, że to nie jest Alicja.
Tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Gratulujemy, proszę bardzo.
Prosimy tu, tak, tak, nie, no też, tak.
Proszę bardzo do nas. Tam bardziej, tam chyba.
Osiągnięcia w dziedzinie twórczości. To jest ta sama, nie, to rodziny?
Nie, nie, to inna.
Zwierząt nazwisk, tak?
Kolejna kampania baletowa.
Zwierząt nazwisk. O, tak, tak.
Proszę bardzo. Chodź do nas do zdjęcia.
Proszę bardzo, proszę, proszę.
Pozdrów Dominika.
Tak.
Taty nie pozdrawiaj. Mamę pozdrów.
Osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej przyznaję stypendium dla Alicji Sajewicz. Proszę. Gratuluję, Alicjo. Tak jest.
Alicja tam.
Wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej przyznaję stypendium Wiktorii Wach. Tak wysokie, nie, Aniu?
No tak.
Gratuluję.
Nowe pokolenie wyszło tutaj tak.
Gratuluję.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
To tak, tak. Za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej przyznaję stypendium Idze Wołyńskiej.
Młoda gwiazda baletu, z tych najmłodszych.
O!
Proszę bardzo. Iga, gratuluję.
To ja gratuluję.
Bardzo proszę.
Proszę bardzo. Tak.
Faktycznie baletu.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej przyznaję stypendium Oliwii Ziółkowskiej.
Proszę bardzo. Dla Oliwii.
Oliwia, gratuluję.
To jest kampania baletowa.
Proszę tak na imię. Dziękujemy.
Wam realizacji waszych pasji, też być pewnym dopingiem do tego, żebyście nie ustawały. Bo to niełatwo to robić, co wy robicie, tak się wydaje. Balet, jakie to jest proste. Ale każda z was wie, ile wymaga pracy, wysiłku, żeby osiągnąć to, co osiągnęliście. A wiemy, że sukcesy były wielkie. Ja myślę, że o nich będzie jeszcze mowa, a w tej części takiej bardziej luźnej, tu panie pewnie, panie instruktorki, które od niedawna tak naprawdę przyjęły pieczę nad wami w pełni po pani Basi, która przez wiele lat opiekowała się polickim baletem, ale to jest ta nowa siła, która pewnie pochwali się tym, jakie sukcesy wy macie obecnie.
O.
Ale zanim to, mówiłem, że dzisiaj wręczamy stypendia. Było 14. 14 młodych polickich dziewczyn otrzymało stypendia. Ale też dzisiaj wręczymy nagrodę. Jest to szczególna nagroda dla osoby, która jest pierwszą osobą w historii nagród, która otrzyma taką nagrodę po raz drugi. To się jeszcze nie zdarzyło. Pan Paweł Kuczyński, którego witam serdecznie, jest artystą przez wielkie A. Tak myślałem, co powiedzieć. Uznałem, że zanim będę mówił, popatrzmy na jego dzieła. Wspaniała wystawa, to jest niewielki fragment twórczości pana Pawła.
Do dzisiaj można zobaczyć ją w Miejskim Ośrodku Kultury w tymczasowej siedzibie.
A więc dziewczyny będą mogły zawsze zobaczyć.
Zawisła za pozwoleniem pana Pawła na trochę dłużej.
Z całą przyjemnością. Takiej kampanii społecznej na temat, bo państwo chce wprowadzić, że nie będzie można mieć przy sobie gotówki, wszędzie kartą. I tutaj jest tak, to znowu, że używane są takie opryski, ta wcześniejsza praca w różnych parkach, miejscach używa się takich nielegalnych oprysków.
Aha.
Także tutaj, jak to widać, to jest to, czym się zajmuję, czyli czasami są to ilustracje, to akurat była okładka dla Wprostu, z którym współpracuję, z tygodnikiem na temat właśnie wojny w Ukrainie, tutaj ilustracja dla Newsweeka. Także część są to prace.
Życie rodzinne tam to było.
Tak. Znaczy otrzymuję tematy, to jest, jeśli są ilustracje prasowe, to jest wiadomo na zadany temat. Niektóre prace, jak na przykład ta, to są takie Wolne takie tam pomysły, które powstawały w szufladzie, że kiedy jest czas, to je realizuję. Także tak widzę, że są też takie social media, dzięki tym pracom z 2014, to jest chyba rok, to, że tak powiem, moje nazwisko zaistniało na Facebooku i tak się tam spodobało. To też taka ilustracja od artykułu o różnicach we współczesnych społeczeństwach, bogatych, biednych. To też okładka dla Wprostu, to po tym jak wybuchła wojna na Ukrainie, <clears throat> że ojciec jest tam nieobecny, to akurat już nie pamiętam, ale to mówię, to są ilustracje do artykułu, czyli czasami ciężko bez tekstu je może zrozumieć. To też okładka na współczesne dzieciństwo.
Tu.
To taka starsza praca na konkurs rysunku satyrycznego z 2008 roku, jak widzę, czyli dosyć już dawne dzieje, chyba pierwsza nagroda, jak dobrze pamiętam.
Jest taka mała pigułka tego, czym zajmuje się pan Paweł.
Szanowni Państwo, burmistrz Polic przyznaje panu Pawłowi Kuczyńskiemu nagrodę za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej. Gratuluję, panie Pawle. Proszę bardzo.
Panie Pawle, gratuluję.
Proszę bardzo.
Bardzo proszę.
Proszę bardzo.
I panie Pawle, jeżeli można parę słów.
Do środka bardzo proszę.
Może parę słów pan tak, ale to...
Ale najpierw zdjęcia, ja wiem, zdjęcia tutaj są.
Tak. Dziękujemy. Proszę bardzo, kilka.
Dziękujemy bardzo, bardzo proszę.
Tak jak pan wspomniał, 15 lat temu to byłem zupełnie w innym miejscu. Wówczas to dosyć jeszcze 15 lat młodszy, może tak. I już dopiero na początku swojej przygody. Wtedy wówczas bardziej tutaj były prace właśnie z tamtych lat. Zajmowałem się rysunkiem satyrycznym na konkursy, żeby po prostu przetrzeć drogi, zostać zauważonym. <clears throat> Pewnie młode osoby też to mają, przed nimi te konkursy wszystkie czekają.
Tak.
Dzisiaj już po tych 15 latach, powiem, że już trochę innym miejscu jestem znowu, już trochę wygodniej, łatwiej, konkursy już odpuściłem.
Tak, tak. Aha.
Częściej to ja jestem już zapraszany, <clears throat> żeby w konkursach w jury być. Ale tym bardziej jestem szczęśliwy, że też zostałem zauważony.
Tutaj po tych 15 latach przez Państwa. Tak, Pan wspomniał o tej anonimowości. Sztuki wizualne mają to do siebie, że raczej twórca żyje w cieniu swoich prac. I dla mnie zawsze jest wygodniejsza taka forma. Wolę, aby moje prace były przede mną, niż ja przed nimi. Oczywiście tutaj panie zajmują się akurat trochę inną formą sztuki, czyli na scenie będą musiały być przyzwyczajone do tego, do zbierania braw, kwiatów i tak dalej. Dla mnie jest to rzadka okazja, no chyba że wernisaż wystawy albo właśnie taka jak ta, że mogę się spotkać bezpośrednio z osobami, które oglądają moje prace, czy... No i nie powiem, łechcę to oczywiście moją artystyczną próżność. Na co dzień tylko to, co słyszę, co widzę przez social media, że się komuś podoba, czy nie, ale to są tylko wirtualne jakieś osoby, postaci. Dzisiaj widzę rzeczywiste osoby i tym bardziej jest mi przyjemnie otrzymać tę nagrodę. Dziękuję.
Dziękuję.
Może pani Daria, pani Ania nam powiedziałaby trochę o sukcesach swoich dziewczyn.
Zwłaszcza tych ostatnich, najbliższych.
Dobrze, dobrze. To ja na początku chciałabym może powiedzieć, że bardzo jest nam przyjemnie dzisiaj, bardzo dziękujemy, że tyle naszych tancerek zostało docenionych i dostało dzisiaj te stypendia. My jesteśmy z panią Anią niesamowicie wzruszone i w sumie się nie spodziewałyśmy nawet, że to będzie dla nas taki wzruszający moment widzieć, że wasz wysiłek i trud, który na co dzień podejmujecie, zostanie doceniony. Tym bardziej właśnie to wydarzenie jest dla nas dzisiaj szczególne, że dopiero co w sobotę wróciłyśmy z medalami z kolejnego konkursu, z ogólnopolskiego konkursu tanecznego w Łebie, Mistrz Tańca. I tutaj nasze dziewczynki zgarnęły większość możliwych nagród, przywiozły złote, srebrne i brązowe medale. I zarówno były to medale w kategoriach zespołowych, jak i w ich solówkach, w występach solowych, w ich wariacjach, także no naprawdę myślę, że no nie wiem, no tak nieskromnie może, ale myślę, że pani Basia może być zadowolona, że dalej my kontynuujemy tę jej pracę i że będziemy się starały, żeby ten zespół na tym samym poziomie przez kolejne lata cały czas się rozwijał i żeby było właściwie coraz, coraz lepiej, żeby było coraz wyżej, żeby ten poziom artystyczny był naprawdę coraz lepszy. Gratuluję Wam, dziewczynki, jeśli mogę tak właśnie oficjalnie, publicznie, to naprawdę wszystkim Wam bardzo z Panią Anią gratulujemy. Dziękuję.
Naprawdę w szoku, że w ogóle to 15 lat temu to właśnie byłam ja. <laughs> Naprawdę, bo ja tak za wiele nie pamiętam. Pamiętam, że pani Basia mnie wybrała właśnie. No i to też jest dla mnie takie, no czuję się dumna po prostu, że ktoś mnie jednak wtedy zauważył i że jednak ta moja praca została teraz włożona w tą pracę taką z dziećmi, że mogę przekazywać tą swoją wiedzę i doświadczenie, że to gdzieś tam nie, no że nie zniknęło i że mogę po prostu w tym dalej trwać.
Brawo. Przewodniczący, panie naczelniku, panie burmistrzu,
Ja to już nie muszę płacę.
panie dyrektorki miejskie, pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, pani dyrektor Biblioteki Publicznej, pani radna, drodzy rodzice, szanowni stypendyści, szanowni państwo, no tak się składa zawsze, że co roku wyróżniamy nie tylko tu artystów, ale jeszcze inne dziedziny sportowe, ale bardzo was również cenimy i jesteśmy bardzo wdzięczni, że wy również rozsławiacie dobre imię Polic i tu wasze sukcesy nie tylko tu w województwie zachodniopomorskim, ale i w kraju, a niektórych nawet i sportowców za granicą są bardzo znane i cenione. Także my chociaż mamy skromne może warunki do działania i finansowania, ale staramy się każdego docenić i to dzisiaj jest ten dowód, że uwzględniamy wszystkich i każdego doceniamy jak tylko możemy, dlatego że może jest wielu bezimiennych. Wiele osób trenuje, inni może się bawią, ale wy pracujecie nad tym, aby wasz wizerunek, aby również wdzięczność waszych rodziców, nauczycieli, opiekunów była również bardzo doceniana i my to również doceniamy. Także życzymy wam wszystkiego dobrego, szczególnie zdrowia w tych ciężkich czasach, dobrych inwencji twórczych, kondycji, bo różne uprawiacie artystyczne, różne dyscypliny i to jest bardzo ważne. Także dzisiejszy dzień również, 15 listopada, będzie takim dniem, jak gdyby podsumowującym wasze działanie w tym roku 2020.
15 listopada na 15-lecie.
Proszę?
15 listopada na 15-lecie.
To na 15-lecie w 22 roku, że to było również doceniane i to się również odbywało tu w Urzędzie Miejskim w Policach. Może w skromnych warunkach, ale bardzo przy żywej i atmosferze i bardzo szczerej, przy żywej i bardzo szczerej atmosferze. Wszystkiego dobrego, zdrowia wam życzę. No jeszcze nie życzę wesołych świąt, ale wszystkiego dobrego w tym kończącym się 2022 roku, chociaż wiecie, jest ciężki dla nas, ale wasza twórczość podnosi nasze serca do góry. Wszystkiego dobrego.
Andrzej Rogowski i tak dalej, i tak dalej, to jest jakby mniej ważne, natomiast szanowni Państwo, ja jestem taki jakby bardziej wersja taka sportowa i widząc po twarzach i rodziców, których znam, z którymi się znamy, to bardziej znam te wersje sportowe tych niektórych chłopaków i dziewczyn, którzy gdzieś tam kiedyś uprawiali jakieś sporty albo uprawiają te sporty i pewnie tu przyjdą i z nimi będzie troszeczkę inaczej. Pozwoliłem sobie na takie delikatne mówiąc żarty, żeby pozdrowić brata Dominika i mamę, a tatę nie pozdrawiać. Oczywiście to jest żart, bo znamy się kupę lat, więc mogę sobie na to pozwolić. Wiecie Państwo, jakie to jest sympatyczne, jak się czyta jakąkolwiek prasę nie policką, a tą zewnętrzną prasę albo z kimś się rozmawia i mówią, to są ludzie z Polic, to byli ludzie z Polic, tak jak wy, dziewczyny z paniami były na tych zawodach gdzieś tam w Łebie, to mówią, że to są ludzie z Polic. To jest bardzo sympatyczne, że mamy taki narybek, tak? Że warto wykonać tą pracę, o której Państwo tu mówicie, dlatego, żeby potem się szczycić tym, że kto wie, czy dziewczyny gdzieś tam nie będą występowały, przepraszam, jeśli źle powiem, w jakimś You Can Dance czy czymś takim, bo być może i do tego dojdą, choć może być to inna wersja. Choć tam też widziałem takich ludzi. Ale tu chciałem jeszcze nawiązać do pani Basi, bo była taka sytuacja, że kiedyś, będąc w Radzie Rodziców, poproszono mnie, żeby zorganizować bal maturalny. No i poprosiłem panią Basię, żeby poprowadzić poloneza, żeby potrenować z młodzieżą poloneza. Nie będę przytaczał tego, co powiedziała pani Basia, ale umówmy się, że powiedziała, że w życiu nie spotkała takich antytalentów. Czegoś takiego mówi, że w życiu nie spotkało, także tym bardziej, ale to jest prawdą, ja to nagrywałem, tylko że wyrzuciłem te filmy, bo to wstyd było pokazywać ludziom. To antytalentstwo. Ale wam naprawdę gratuluję z całego serca. Ja naprawdę bardzo się cieszę, czy to młodzi, czy starsi, czy jeszcze młodsi zwyciężają gdziekolwiek, pokazują swojego ducha walki, pokazują te swoje talenty. Naprawdę ja bardzo się z tego cieszę, bardzo się cieszę. Gratuluję, życzę wam wszystkiego najlepszego i myślę, że będę cały czas naciskał pana burmistrza, choć to nie jest jakby taki, nie jest, znaczy pan burmistrz nie będzie z tego zadowolony, ale będę go naciskał, żeby te stypendia podnosić coraz wyżej, stopień wyżej, stopień wyżej. Nie wiem, jak to kwotowo będzie wyglądać, ale żeby wam jakby, wiadomo, że życie jest coraz droższe, życie trochę idzie do góry, więc wam warto też wspomóc. Ja mniej więcej mam orientację, co ile kosztuje, więc wiem, że to delikatne stypendium zawsze przydałoby się jeszcze wyższe. Wszystkiego dobrego życzę i wam, i rodzicom. Wszystkiego dobrego.
Bycie członkiem kampanii baletowej w Policach to było coś, co będzie miał na całe życie. Tak będzie. Też znam od was starsze dziewczyny, wiem.